Chciałabym dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, którego nie dostałam. Osobie, która do mnie nie napisała. I to jest dla Ciebie, Natalio. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszysz mimo oceanu, który jest tutaj po mojej prawej stronie i za mną, mimo wiatru, który tutaj wieje i mimo samochodów, które będą przejeżdżały po mojej lewej stronie. Przeczytałam Twoją historię na portalu Siepomaga, więc wiem, że jesteś chora. Wiem, na co jesteś chora i wiem, co myślisz o swojej chorobie. Wiem, jak długo już to trwa, bo wyjaśnię tym, którzy nie znają Natalii. Natalia ma osiemnaście lat i zachorowała, kiedy miała dwanaście lat. Więc od sześciu lat walczy z chorobą, która zamiast znikać i posłusznie być wyleczona, przechodzi coraz dalej i zamiast odejść i pozwolić jej żyć, właściwie rośnie i atakuje następne miejsca. I przeczytałam to, co napisałaś o sobie, Natalio. I chcę Ci powiedzieć, co zauważyłam. I chcę Ci powiedzieć, dlaczego moim zdaniem nie zdrowiejesz. I chcę Ci powiedzieć, co mogłabyś zrobić, moim zdaniem, żeby wyzdrowieć. Kiedy czytałam to, co napisałaś o sobie i o swojej chorobie, zauważyłam, że jest w tobie, w tym, co napisałaś, w twoim sposobie myślenia, bardzo dużo walki i niezgody na to, co jest. I rozumiem, dlatego że w powszechnym zrozumieniu, kiedy człowieka dotyka choroba albo jakiś inny problem, to człowiek buntuje się przeciwko temu, dlatego że mówi, on nie jest chory, ona nie jest chora, choroba dotknęła właśnie mnie, to jest niesprawiedliwe, czuję się skrzywdzona i nie chcę tej choroby. Normalny odruch. Ale chcę Ci powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, życie przynosi człowiekowi rzeczy tylko takie, które są dla niego dobre. Wiem, co powiesz, że być może mnie życie przynosi różne cudowne, szczęśliwe chwile, ale tobie życie przynosi cierpienie, chorobę, lekarstwa, brak włosów, ból, rozłąkę z rodziną, utratę nogi i wiele innych nieprzyjemności.
Wyobraź sobie, że życie przyniosło mi bardzo dużo bardzo trudnych doświadczeń i takich, które w momencie, kiedy ich doświadczałam, były dla mnie wielkim cierpieniem. Ale za każdym razem, kiedy udawało mi się znaleźć w sobie, au, coś mi gryzie, <laughs> cierpienie. Za każdym razem, kiedy udawało mi się znaleźć w sobie moc do tego, żeby jakoś tak moim życiowym statkiem pokierować, żeby wypłynąć dalej. I kiedy potem spojrzałam wstecz na to cierpienie, to widziałam jego głęboki sens, dlatego że widziałam, w jaki sposób ja zmieniłam się pod wpływem tego cierpienia. W jaki sposób zmienił się mój sposób myślenia, w jaki sposób zmieniło się to, co znajdowało się w mojej duszy. I pod wpływem tego, co znajdowało się w moim umyśle i w mojej duszy, zmieniało się też moje ciało. I to jest druga rzecz, którą chcę Ci powiedzieć, czyli w sumie będą trzy. Pierwsza rzecz, życie jest jak ocean. Ten ocean, który widzisz tutaj za mną. A człowiek jest jak statek. I teraz przychodząc na świat, w momencie, kiedy rodzimy się, jesteśmy tym statkiem i płyniemy po życiu, czyli po oceanie. I teraz, jak wiesz z własnego doświadczenia, ale też nie trzeba być żeglarzem, żeby mieć tę wiedzę, statek nie ma władzy nad oceanem. Statek jest prowadzony przez ocean. Czasami spotykają go różne burze po drodze i sztormy, i czasami wiatr wieje tak mocno, że prawie ten statek zatapia. Ale statek jakoś znajduje drogę i znajduje siłę w sobie do tego, żeby podnieść się i płynąć dalej. A z każdego takiego sztormu, który ma za sobą, wyciąga nowe lekcje i, i ten statek jest coraz mocniejszy. Więc pierwsza rzecz, którą chcę Ci powiedzieć, to to, że ocean prowadzi nas nie przez przypadek. Nie ma przypadków. I wszystko, co dzieje się w życiu, nigdy nie jest karą. Nigdy nie przychodzi za karę. Nigdy nie jest niesprawiedliwym potraktowaniem, kogoś, kto na to nie zasłużył, albo nawet zasłużył, ale to, co życie przynosi i to, w jaki sposób ocean unosi nas ze sobą dalej, jest zawsze w dobrą stronę i w dobrym celu. I to jest pierwsza rzecz, do której jeszcze być może wrócę, ale pierwsza rzecz, którą chciałabym, żebyś spróbowała dopuścić do swojego serca, że to, w jakim miejscu znalazł się twój życiowy statek, jest dla ciebie, patrząc na to z większej perspektywy, czymś dobrym, dlatego że przyniesie ci to coś, odkryjesz dzięki temu coś, czego nie odkryłabyś, nie zobaczyłabyś, nie zrozumiałabyś w żaden inny sposób. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą chcę ci powiedzieć, to jest to, że twój umysł, twoja dusza i twoje ciało są ze sobą bardzo ściśle powiązane. Bardzo ściśle. Wszystko, co dzieje się w twojej duszy, ma wpływ na twoje ciało. Wszystko, co dzieje się w twoim ciele, ma wpływ na twoją duszę. Ale zawiaduje wszystkim dusza. Nie umysł, tylko dusza. Tylko to, co w duszy swojej masz. Czyli to wszystko, co stanowi o twojej prawdziwej, <laughs> o twoim prawdziwym byciu Natalią. Czyli to, w co wierzysz, to, co myślisz, to, z jaką intencją podchodzisz do różnych spraw lub zdarzeń, ma absolutnie bezpośredni wpływ na to, jaki to będzie miało skutek i jaką to będzie miało moc. Więc jeżeli podchodzisz do swojego życia mentalnie, w duszy, ze sprzeciwem, z protestem, w stanie walki, czyli atakujesz, czyli próbujesz zaatakować, tak, choroba zaatakowała ciebie, tak to nazwijmy, bo tak się powszechnie mówi, że choroba atakuje, chociaż ja się z tym nie zgadzam, z tym słowem, ale powiedzmy, tak, choroba zaatakowała ciebie, a ty atakujesz ją. Co się dzieje w momencie, kiedy atakujesz kogoś albo coś? Cokolwiek to będzie, czy ktokolwiek to będzie. Jeżeli na przykład ym, spotkasz ym, zwierzę, idziesz sobie i spotykasz zwierzę i boisz się tego zwierzęcia i zaczynasz to zwierzę atakować, krzyczeć na niego, y, próbować go przegonić nogą. Co się dzieje? Doskonale wiesz, co się dzieje. To zwierzę zawsze poczuje się zagrożone i będzie atakowało cię z powrotem. Gdybyś, widząc to zwierzę, spojrzała w inną stronę, myślała o czym innym i po prostu poszła swoją drogą, to zwierzę Nie poczuje się przez ciebie atakowany ani zagrożony i po prostu pozwoli ci przejść. Co się dzieje w twoim ciele, kiedy podchodzisz do życia, do zdarzeń albo do choroby, która jest w tobie, z takiej właśnie pozycji ataku, nienawiści i niezgody? W twoim ciele wtedy pojawia się stres. Kiedy pojawia się stres, nie tylko wydzielają się do twojej krwi różne hormony, które w inny sposób, które zmieniają działanie twojego organizmu. Kiedy ten stres się przedłuża, twój organizm jest bardzo obciążony, dlatego że te hormony, które mają ci pomóc w walce, jeżeli są wydzielane przez dłuższy czas do twojej krwi, to jest tak jak z antybiotykiem. Jeżeli bierzesz antybiotyk przez określoną, przepisaną przez lekarza liczbę dni, powiedzmy sześć, to ten ym, antybiotyk ci pomaga. Ale jeżeli zamiast sześciu dni będziesz ten antybiotyk brała przez sześćdziesiąt, to to samo lekarstwo, które tutaj ci pomagało, zacznie ci bardzo, bardzo szkodzić i być dla ciebie trucizną. Ze stresem jest tak samo. Krótki stres jest dobry, bo mobilizuje cały organizm do walki, do działania, do zdrowienia, ale jeżeli ten stres się przedłuża, to obciąża twój organizm zamiast mu pomagać, czyli staje się jeszcze dodatkowym obciążeniem i wtedy twój organizm nie ma siły do tego, żeby poradzić sobie z chorobą, która w tobie się pojawiła. Poza tym, kiedy żyjesz w stanie walki, niezgody, wiecznego niepokoju, strachu, nienawiści i smutku, to wszystko w tobie się zamyka. Wszystkie twoje komórki się zamykają i zaciskają, dlatego że ty jesteś zamknięta. Kiedy twój umysł jest w taki sposób zaciśnięty na walce, poczuciu krzywdy, niesprawiedliwości, strachu, nienawiści do tego, co ci się przydarzyło, cała jesteś zamknięta i spięta. Kiedy wszystkie twoje komórki są spięte i zamknięte, w jaki sposób do tych komórek ma dotrzeć jakakolwiek uzdrawiająca moc czegokolwiek, lekarstw, które bierzesz, dobrej energii, którą wysyłają do ciebie rodzice, dobrych myśli, które ja wysyłam do ciebie od momentu, kiedy o tobie się dowiedziałam, dobrych myśli, dobrej energii i wielkiej mocy, którą będzie wysyłał do ciebie ten ocean życia, który jest dookoła. I ci wszyscy ludzie, którzy po obejrzeniu tego filmu będą też do ciebie wysyłali pozytywną energię. Jesteś zamknięta, jesteś zaciśnięta w swoim poczuciu krzywdy, bólu, nienawiści, niepokoju i chcesz tylko, żeby to wszystko się skończyło.
I dlatego nie możesz wyzdrowieć. Takie jest moje zdanie. Możesz się z tym nie zgodzić. Wiem, że nie prosiłaś mnie o radę, ale pomyślałam, że opowiem Ci o tym, co wiem z mojego doświadczenia. Być może znajdziesz w tym choćby ziarenko, które zostanie w Twojej duszy, w Twoim sercu, w Twoim umyśle i być może do czegoś Ci się to przyda. Więc chciałabym Cię poprosić, żebyś spróbowała rozważyć taką opcję, żeby po pierwsze nie myśleć o chorobie jako o karze, jako o krzywdzie, jako o niesprawiedliwości, tylko żebyś spróbowała rozważyć taką możliwość, że być może choroba, która cię dotknęła, jest pewnym mostem, który pojawił się w oceanie twojego życia. I jeżeli przejdziesz przez ten most, to tam znajdziesz coś absolutnie niezwykłego, coś takiego, co jest totalnie niedostępne dla wszystkich innych ludzi. Jest to coś, co jest tylko dla ciebie do odkrycia. To jest coś, co jest dla ciebie bardzo dobre i bardzo wartościowe. Nie chodzi mi o to, żebyś zgodziła się biernie na to, że jesteś chora, dlatego że wtedy znów pojawia się w tobie bezsiła i bierność, a z bierności też nie bierze się zdrowie. Chciałabym, żebyś spróbowała porzucić stan walki i nienawiści, który ci towarzyszy pewnie od chwili, kiedy ta choroba się pojawiła. I jeszcze jedno, chciałam cię zapytać, ale ponieważ nie wiem, w jaki sposób zaczęła się twoja choroba, ale gdybyś spróbowała cofnąć się do tego, co działo się w twoim życiu tuż przed tym, kiedy dowiedziałaś się, że jesteś chora. Idę o zakład, że wtedy w twoim życiu pojawiła się jedna lub więcej sytuacja, która rozpoczęła tę walkę. Czyli wtedy jestem gotowa się założyć, że w twoim życiu nawarstwiały się różne sprawy, z którymi nie potrafiłaś sobie poradzić. Żyłaś w stresie, żyłaś już wtedy w stanie walki, dlatego że to zawsze osłabia organizm. I wtedy, ponieważ tego stresu nagromadziło się w tobie tak bardzo, to ta choroba nie mogła po prostu... Wiesz, o co chodzi. Choroby pojawiają się w nas.
we wszystkich osobach. Ale ta choroba pojawia się i człowiek jest wyposażony w tak niezwykle, nieprawdopodobnie genialnie skonstruowany mechanizm, który potrafi uzdrawiać ciało wtedy, kiedy ono choruje, ale tylko wtedy, kiedy ma do tego siłę, kiedy żyjesz w stresie. Zobacz, ludzie bardzo często chorują właśnie wtedy, kiedy żyją w strachu, w stresie, kiedy są, czują się otoczeni problemami, z którymi nie potrafią sobie poradzić. Wtedy rośnie stres, wtedy organizm jest tak obciążony tym stresem, że nie daje rady, żeby się uzdrawiać i wtedy pojawiają się choroby. Więc wracając do tego, co mówiłam, chciałabym poprosić Cię, żebyś spróbowała przymierzyć się do takiej myśli, że to nie jest kara i że to nie jest nieszczęście, że to jest coś, co prowadzi Cię dokądś, o czym z perspektywy czasu będziesz myślała, że to jest dokładnie to, czego potrzebowałaś i to jest dla Ciebie dobre. Po drugie, chciałabym poprosić Cię, żebyś spróbowała porzucić walkę. Zamiast walki z chorobą, zamiast nienawiści do choroby, spróbuj podejść do tej choroby z pozytywną, wewnętrzną mocą. Jeszcze raz chcę podkreślić, że nie namawiam Cię do tego, żebyś czuła się bezradna wobec choroby. Nie namawiam Cię do tego, żeby pogodzić się z poczuciem bezsilności, tylko wprost przeciwnie. Chcę, żebyś spojrzała na tę chorobę jako coś, co pojawia się w Tobie nie przez przypadek i teraz Ty zbierasz w sobie całą istniejącą w Tobie pozytywną moc, której jest w Tobie ogromnie dużo, do tego, żeby z tej choroby wyjść. Nie walczysz z nią, nie musisz jej nienawidzić, nie musisz jej z siebie siłą wyrzucać. Po prostu powiedz jej, w pewien sposób spróbuj zaprzyjaźnić się z tym, co dzieje się w twoim organizmie. Dlatego, że kiedy zaprzyjaźnisz się nawet z tą chorobą, która w tobie jest, to nie zapraszasz jej do, do tego, żeby ona w tobie została, a wprost przeciwnie, będziesz wtedy w stanie poprosić ją, żeby opuściła już twoje ciało, ponieważ ty akceptujesz jej obecność i jesteś gotowa do tego, żeby uczyć się z tego doświadczenia. Kiedy podchodzisz do czegoś, co jest w twoim życiu cierpieniem, co jest bólem, co jest czymś bardzo trudnym, kiedy podchodzisz do tego Z pozytywnie nastawionym umysłem, bez walki, ale raczej z wewnętrznym spokojem, z pozytywnym spojrzeniem i z pozytywnym nastawieniem zyskujesz moc do tego, żeby to trudne doświadczenie ujarzmić, żeby zamienić je w coś, co jest dla ciebie dobre i pożyteczne. I mówię to też z własnego doświadczenia. Jestem teraz na Tahiti, gdzie ludzie od pradawnych czasów tatuują sobie ciała. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałaś jakieś doświadczenie z tatuażem. Jeżeli nie, to powiem ci, że to jest bardzo, bardzo, bardzo bolesne. I wiem to też z własnego doświadczenia, dlatego że kilka dni temu na wyspie Raiatea w Polinezji Francuskiej postanowiłam w salonie tatuażu dostać, poprosić o zrobienie mi nowego tatuażu. I przez cztery godziny byłam pod igłą mistrza tatuażu i powiem Ci, że ból jest taki, jakby ktoś nożem rozkrajał ciało przez cztery godziny. I zastanawiałam się, dlaczego. Dlaczego ludzie tutaj, w Polinezji Francuskiej, mają całe wytatuowane ciała? Dlaczego oni to robią, skoro wiąże się to z tak wielkim bólem? To jest jakby powiedzieć tak, proszę, zapraszam ból do mojego życia, zapraszam cierpienie, które będzie trwało przez wiele godzin, dlatego że ja mam jeden tatuaż, który, którego zrobienie trwało cztery godziny, ale widziałam ludzi, którzy mają wytatuowane całe plecy, całe ręce, cały przód, całe nogi. To musiało trwać wiele, wiele, wiele godzin. Dlaczego? Dlatego, że to jest ćwiczenie siebie w cierpieniu. Oni nie robią tego z nienawiścią i nie podchodzą do tego tatuażu jak kary. Nikt im nie każe tego robić. I nie jest to nawet zwyczaj wymagany przez społeczeństwo. To jest kwestia indywidualnego wyboru. Jeżeli chcesz, to idziesz i robisz to. I mierzysz się z własnym cierpieniem. I pamiętam, że kiedy leżałam na, na tym stole do tatuowania i kiedy ból był bardzo wielki i ja spinałam ciało, czyli usztywniałam się i sprzeciwiałam się temu bólowi, to ból stawał się jeszcze większy. I wtedy całą siłą świadomego umysłu usiłowałam rozluźnić miejsce i zgodzić się na ten ból. I wtedy ból natychmiast stawał się słabszy. Poza tym ludzie, którzy to robią tutaj i którzy godzinami są tatuowani, cierpiąc ból na własne życzenie, Myślę, że właśnie w taki sposób ćwiczą się w akceptowaniu trudnej rzeczy. To jest bardzo przydatna umiejętność. Nie tylko pozwala ci przetrwać to, co jest trudne i bolesne, ale też buduje w tobie wewnętrzną siłę i ta wewnętrzna siła w tobie zostaje. Być może do tego jest ci potrzebne to doświadczenie. Nie wiem. Chciałam ci tylko powiedzieć z mojego doświadczenia, że walka nigdy nie przynosi dobrych rezultatów. Kiedy walczysz, całe twoje ciało się usztywnia, jest zestresowane, jest spięte i jest zamknięte, więc nie dopuszcza do siebie niczego z zewnątrz, ani leczenia, ani lekarstw, ani niczego, co być może nawet w tej chwili z tego oceanu i z tego cudownego miejsca, w którym jestem, do ciebie przez ten film dopływa. Spróbuj otworzyć swój umysł i otworzyć swoje serce. Spróbuj przestać walczyć. To nie znaczy, żebyś się poddała. To tylko znaczy, żebyś przeszła na stronę dobra, słońca, jasności, pozytywnej mocy. Dlatego, że te wszystkie cechy, jeżeli z taką in, jeżeli, jeżeli to będzie twoja intencja, jeżeli to zamieszka w twoim sercu, to jestem przekonana o tym, to pozwoli ci przejść przez całe zdrowienie w maksymalnie szybki sposób. Serdecznie cię pozdrawiam. Wiem już, poprosiłam o twój adres, więc wyślę do ciebie nie tylko pocztówkę z Tahiti, ale wyślę też do ciebie książkę, Księgę Dobrych Myśli, z ogromną prośbą, żebyś spróbowała czytać tę książkę codziennie, tylko jedną stronę. To nie, nie dużo, <laughs> ale na każdej stronie w tej książce napisałam takie rzeczy, które właśnie mają pomóc obudzić w człowieku to wszystko, co jest w nim silne, mocne, dobre, pozytywne i co prowadzi go do tej dobrej, jasnej i słonecznej strony. Jestem przekonana o tym, że wyzdrowiejesz. Jestem przekonana o tym, że kiedy podejdziesz do tego, co dzieje się w twoim życiu, ze zrozumieniem, ze zgodą, z ciekawością i z jasnym, dobrym postanowieniem, przebudzisz swoją wewnętrzną siłę i ona pomoże ci wyzdrowieć. Gorąco ci tego życzę.